To są wykopaliska starego miasta zbudowanego przez uchodźców z, prawdopodobnie z Miletu. No a później wiadomo, jak wszędzie, gdzie była w tym, w ten czas cywilizacja, było to zdominowane i rozbudowane przez Rzymian. Prawdopodobne, prawdopodobnie pozostałości starego miasta znajdują się pod całym tym miastem dzisiejszym. Tyle, że nie jest możliwe zburzyć miasto współczesne, aby, aby prowadzić wykopaliska. Tak oto wygląda. Te stare miasto prawdopodobnie nazy-, nosiło nazwę Tira. Tam bliżej wrót fortecy jest taka tabliczka, gdzie są szczegółowe opisy tego, tych wykopalisk, tego miasta. Zobaczę, zobaczę, opowiem. Tak oto wygląda. O, widzę. A nie, myślałem, że to idzie człowiek, który szuka metali z detektorem. Ale się myliłem. To jest człowiek z kosą, z paliną. Taka oto sprawa. No to idziemy. Zobaczymy się bliżej twierdzy. Idziemy. Jeszcze trochę wykopalisk z bliższej perspektywy. Tak to wygląda. Nie wiem, nie wiem co to było. I raczej się nie dowiem, ale nieważne.
Чуєте, а сфоткайте нас троїх напроти входу. Сашка, иди сюда. Егор, иди сюда. Иди сюда.
A, już wiem. Antyczne miasto Tira, zbudowane w szóstym, czwartym stuleciu przed naszą erą na brzegu Dniestra, nazywanego w ten czas przez Skifów Tiras. Dlatego miasto się nazywało Tira. Miasto kilka razy było oblęgane i w tym przez Aleksandra Makedońskiego. No i co jeszcze?
Это наша эра уже две тысячи, да?
No i w pierwszym stuleciu przed naszą erą miasto te było przez wodza Getów Berebista zniszczone. Taka oto historia.